Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku opowiem o tym, dlaczego tak naprawdę w ogóle nie cieszę się na nowych dowódców łuczników, którzy mają się pojawić w Rise of Kingdoms i dlaczego moim zdaniem po części Lilith trochę zarzyna łuczników, jakich znamy do tej pory. Okej, zarzyna to może jest za dużo powiedziane. Oni tam pewnie wiedzą o wiele, wiele więcej ode mnie i może mają jakiś plan, i może ten plan wyjdzie, i może on jest tak długofalowy, że na ten moment nie jestem w stanie tego zobaczyć. Natomiast powiem Wam szczerze to, co już powiedziałem na samym początku, dla mnie nowi dowódcy łuczników, czyli i ta Shayar, którą mamy tutaj, i ten Choe, dziadek, nie są dla mnie ekscytujące. To znaczy sami w sobie, nie mówię, że to są źli dowódcy, tak? Bo jeszcze oczywiście się dowiemy, ale jest jedna rzecz, która mi tutaj bardzo, ale to bardzo przeszkadza, jeśli chodzi o tych właśnie dowódców i jeśli chodzi w ogóle o łuczników. No i od razu przejdźmy do sedna, tak? Więc dlaczego mi się tutaj to nie podoba? Bo ktoś powie, popatrzy na ten pierwszy skill chociażby Shayar i powie, chłopie, co ty chcesz w ogóle? Jakby podwójny skill w jednym skillu, super leczenie, bo to nie jest te zwykłe leczenie, tylko te mighty healing. Oprócz tego będziesz zadawał obrażenia, więc jakby dwa w jednym i w ogóle jakie to jest super. I okej, ja rozumiem, że to może być mocne. Mam w ogóle nadzieję, że to będzie mocne, bo jeśli nie, to wydaje mi się, że tu będzie mocny strzał w stopę, ale to może jeszcze powiem później. Natomiast to, co musicie <laughs> wiedzieć o tych obrażeniach, które tutaj będziemy zadawać, że te true damage, czyli następny po prostu etap, jeśli chodzi o obrażenia, one będą wzmagane tylko przez te plusy, które mamy, tak zwane all damage do wszystkich obrażeń, tak? Więc nie będzie tutaj działać coś, co jest takim no, najważniejszą rzeczą, jeżeli się gra łucznikami, tak? Rzeczą tak ważną, tak jakby elementarną wśród łuczników, że naprawdę ciężko sobie wymyślić coś innego, co by było bardziej charakterystyczne dla łuczników, czyli obrażenia od umiejętności. Łucznicy polegają bardzo, ale to bardzo na obrażeniach od umiejętności, tak? W dużej mierze są to też obrażenia obszarowe, ale obrażenia od umiejętności dla łuczników są bardzo ważne. Dlaczego tak jest? Bo łucznicy ogólnie są taką jednostką, którą wiecie, Dobrze jest, kiedy atakujemy, ona naprawdę bardzo mocno jest w stanie fajnie bić, ale z drugiej strony nie są odporni, tak? Dlatego też łucznikami trzeba trochę umieć grać i jeżeli ktoś dobrze gra tymi łucznikami, to może mieć naprawdę świetnie numery, a jeżeli ktoś nimi gra słabo, no to będzie to wyglądało wszystko bardzo licho. To też bardzo zależy od tego, jak akurat gra nasze królestwo. Ale to nieważne, tak? To w sumie, jeżeli popatrzymy na łuczników, to naprawdę łucznicy polegają tak na obrażeniach od umiejętności, jak moim zdaniem żadna inna jednostka. Chociaż kawaleria oczywiście też ma tego dużo, ale chyba żadna inna jednostka nie ma tego tyle, co mają łucznicy, tak? Już nie mówię o tym, że naprawdę jest dużo tych obrażeń obszarowych, tak? I to wszystkie te dodatki, które mamy, to wszystko będzie na nic z tymi nowymi dowódcami obawy. Nie będzie miało to dla nich żadnego efektu. I jak sobie zaczniecie dodawać to wszystko, co nie ma w ogóle żadnego wpływu, to robi się naprawdę tak słabo. Bo nawet to, jak wiecie, jak mamy tutaj tą truciznę, którą daje Herman, ona jest świetna dla łuczników, no bo mamy więcej obrażeń od umiejętności. Dla nowych łuczników to nie daje zupełnie nic. Aktywna umiejętność Bodyki, która zwiększa obrażenia od umiejętności, też dla tych nowych łuczników nie będzie miała żadnego znaczenia. I tutaj mógłbym naprawdę tego wymieniać jeszcze sporo, tak? Więc po pierwsze ci dowódcy, to znaczy ten drugi w garnizonie ma te obrażenia obszarowe, ale nie są to obrażenia od umiejętności, co sprawia, że naprawdę jest licho. Kolejną rzeczą, która tutaj jest ważna, to są te formacje, tak? No super typową formacją dla łuczników jest formacja klinu, która daje, zgadliście, obrażenia od umiejętności. Ba, większość tych dobrych inskrypcji, które są tutaj nałożone, też będzie zwiększało nasze obrażenia od umiejętności, no bo na tym polegają łucznicy. To nas tutaj wszystko interesuje, żeby właśnie jak najwięcej tych obrażeń od umiejętności zadawać i te wszystkie inskrypcje i cała ta formacja będą nieważne. Dla mnie szczerze jest to taki po części może często mówicie, że jest jakiś napad na kasę, ja mówię nie, nie, może rzeczywiście to tak nie jest. Tutaj uważam, że może tak rzeczywiście być. To jest takie wymuszanie grania innymi formacjami, tutaj akurat tą formacją kręgu, która zwiększa leczenie, no i dzięki temu mamy większe obrażenia, tak żebyśmy, wiecie, jak grasz łucznikami, to już nie możesz sobie robić tylko tego klinu i go ulepszać, tylko nagle masz tutaj formację kręgu. I powiem wam, że no jak ja mam zaufać w cokolwiek i jakie ja mam w ogóle ochotę inwestować w jakąkolwiek formację, kiedy zainwestowałem w formację klinu, zbierałem, używałem tutaj tych, wiecie, kamieni, przemiany, wszystko i tak dalej. I teraz się okazuje, że dobra, teraz są nowi łucznicy, I wszystko to, co sobie nazbierałeś w tej formacji klinu, jest bezużyteczne, bo to w ogóle nie będzie miało efektu na nowych, czyli czytaj najprawdopodobniej najlepszych dowódcach łuczników. Nie ma to żadnego efektu. Może to wszystko wyrzucić do kosza, po prostu jest to bezużyteczne. Dobra, masz tam jakieś statystyki, ale wiecie, statystyki to ja mogę mieć naprawdę wiele. Tutaj najważniejsze są właśnie te inskrypcje, które dla mnie będą w większości totalnie bezużyteczne teraz i musiałbym teraz nagle zbierać wszystko do tej formacji kręgu, która jeszcze nie wiem, czy mi się będzie opłacać, czy nie, a zbieranie na to to nie jest 2 tygodnie, tak? Więc bardzo podobnie do tego, co przeżywała piechota, tak? Przechodząc na formację łuku, tak? Też tutaj muszą sobie w to zainwestować, tylko że gracze piechoty mieli na to czasu trochę więcej. No i też myślę, że osłodziło im to trochę, że mają trochę innych dowódców, tak? No bo gracze piechoty trochę na tych normalnych obrażeniach też zyskują i gdzieś tam przez to, jaka jest piechota. Natomiast no, łucznicy w ogóle nigdy nie polegali na leczeniu. To, co mają łucznicy związanego z leczeniem, to okej, ja rozumiem, tam Boudica się trochę leczy, Ramzes też się zdaje trochę leczy, ale więcej mamy takich dowódców jak na przykład Gilgamesz, tak? Którzy wiecie, kiedy się ktoś leczy, to zadaje mu obrażenia, tak? No i teraz może będzie tak, że łucznicy sami będą po prostu jakby kontrować sami siebie, tak? Że ktoś zobaczy, że mamy, nie wiem, garnizon, to będziemy nagle używać Gilgamesza, żeby właśnie zadawać obrażenia w momencie, kiedy ktoś się leczy, a tego leczenia przecież z nowymi łucznikami będzie sporo. Nie widzę tutaj naprawdę praktycznie żadnej synergii, nic takiego, co by gdzieś tam odnosiło się, co łucznicy mieli kiedyś, jakby chociaż, nie wiem, tam w KVK 1 czy 2 byli łucznicy, którzy polegali na leczeniu, to jeszcze można by to zrozumieć, ale tutaj czegoś takiego ja nie widzę, żeby było jakieś takie połączenie, tak jak na przykład jest, nie wiem, Liucze z Aleksem, i to jest też naprawdę mega słabe. Jak już jesteśmy tutaj przy tej stronie, to zobaczcie sobie. Sporo czasu zajęło mi, żeby wbić tutaj piąty poziom na przykład na tym hełmie i jestem teraz przed tym, żeby zrobić piąty poziom na tej broni, ale po co? Bo przecież zrobię sobie te wściekłe uderzenie i te wściekłe uderzenie co ono wzmacnia? Obrażenia od umiejętności, tak? Więc... A, nie, przepraszam, tutaj są wszystkie obrażenia na broniach, to chociaż tyle dobrze, ale jeśli chodzi o hełm, to tutaj mamy, tak, miażdżące uderzenie i tutaj są obrażenia od umiejętności, więc to w zasadzie mi już teraz nic nie daje, to, że sobie tutaj to wbiłem. I w ogóle mnóstwo innych rzeczy, na przykład to, że mam cały zestaw i tutaj jak mam 4 części plus 3% obrażeń od umiejętności też, to już jest praktycznie Zdezaktywowane, nic mi to nie daje, jeśli będę używał na przykład tych nowych łuczników. Ba, nawet takie podstawowe rzeczy jak cywilizacja, która jest dla łuczników, też daje mi tutaj obrażenia od umiejętności i te premie. Dużo osób używa nawet skórki, która daje, ta, która tutaj jest właśnie obok mnie, która daje obrażenia od umiejętności. Znowu wszystko to jest nieaktywne przy tych nowych łucznikach, więc to jest takie trochę, ja się czuję, jakby po prostu deweloperzy takiego mi liścia sprzedali i powiedzieli, fajnie, że sobie to robiłeś i to zbierałeś, ale teraz już to jest wszystko dla ciebie nieważne, bo mamy dla ciebie nowych dowódców i zobacz sobie teraz, jeśli chcesz, to musisz inwestować w nowe rzeczy, inne, zupełnie, zupełnie to jest w ogóle zmiana myślenia i typu jednostki. No bo jeszcze zobaczymy, jaki ten marsz rzeczywiście będzie, jaka będzie ta Shayar, czy ona w ogóle będzie dobra, czy nie, jak będzie się prezentować, bo szczerze powiedziawszy, tutaj też zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, bo jeśli chodzi o tą nową generację, którą teraz otrzymaliśmy dowódców, to oni szczerze nie wyglądają jakoś super fantastycznie. W sensie ten William Wallace wydaje mi się, że jest całkiem spoko, tak? Ale właśnie dla graczy piechoty. Ja nie gram piechotą i w sumie nie będę w niego inwestował, tak? No bo ja mam Liucze i Scipio Prime i myślę, że to jest taki marsz, który warto sobie po prostu na ten moment zostawić. Jest to na pewno opcja, ale właśnie kolejny dowódca, który wyszedł ten taki jakby do pola, to jest ten Belisariusz Prime i Belisariusza Prime'a tym bardziej nie będę sobie teraz robił do pola. Mam Newskiego, mam Joan, jak na razie to mi spokojnie wystarczy. Nie mam w ogóle w planie i myślę, że wiele graczy jest takich, którzy tam, no dobra, Belisariusz spoko. Oczywiście ci, którzy grają większą ilością marszy kawalerii, tego Belisariusza pewnie będą mieli, podobnie albo nawet bardziej ci, którzy grają piechotą, będą mieli Williama Wallace'a. No i całkiem prawdopodobne, że ci, którzy grają łucznikami, będą mieli tą Shayar. Tylko właśnie, czy ta Shayar będzie dobra, z kim ona będzie dobra, to jeszcze zobaczymy, bo oczywiście może to być tak, że Shayar na przykład to się okaże, że to będzie kolejny Liucze. W sensie, że ona wprowadzi nową dynamikę, wprowadzi konieczność niejako zrobienia sobie nowej formacji, ale będzie tak dobra, że i tak każdy to zrobi z chęcią, bo będzie miała na przykład super raporty. No i okej, jeśli tak będzie, to wiadomo, że dużo łatwiej będzie przełknąć tą gorzką pigułkę, że te wszystkie rzeczy, w które inwestowałem, teraz są nieaktywne, jeśli to będzie super dowódca. Ale czy to będzie super dowódca, to tak naprawdę jeszcze się dowiemy. Cały czas deweloperzy nie są mi w stanie powiedzieć na przykład, czy ta pierwsza jej umiejętność będzie wyglądała tak, że za pierwszym razem od razu leczy się i od razu zadaje obrażenia. Bo tutaj mamy taki fragment for the next 10 seconds, czyli przez następne 10 sekund, które można rozumieć tak, że ok, w pierwszej kolejności użyjemy leczenia i dopiero na następne 10 sekund z każdego leczenia będziemy zadawać obrażenia.
Co by znaczyło tyle, że w tej sekundzie nie będziemy mieli tych obrażeń i wyobraźcie sobie, że w pierwszym cyklu nie zadajecie żadnych obrażeń, no od umiejętności w ogóle nie zadajecie, tylko po prostu żadnych obrażeń. I teraz ja wiem, że jest ta opcja w ogóle w Shire, że możemy zadawać te obrażenia od umiejętności, o których tyle mówiłem i jest tutaj ten współczynnik wysoki 2800, ale szczerze powiedziawszy, no jeżeli użyjemy ją w ten sposób, tak, jako pierwszego dowódcy, to ta cała reszta, która ona tutaj ma, jest praktycznie bezsensowna, tak, nie bezużyteczna, bo tutaj jest tyle odnośników do leczenia się, że używanie jej jako pierwszego dowódcy wydaje się bezsensowne, jakby nie po to ten dowódca jest zrobiony, no albo sprowadzamy się tylko wtedy właśnie do tych bardzo dużych obrażeń, takich wiecie, jeden na jednego, ale kto wie, może ona w ten sposób też będzie spoko do użycia. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, jeśli chodzi właśnie o Choe i Shayar, to jest to, że tak jak mówiłem, nie ma żadnej synergii pomiędzy dowódcami, którzy już są w Rise of Kingdoms. Możemy gdzieś tam szukać na siłę, że może Bodika, ale wtedy nie mamy obszarowych, więc trochę to jest lipa. Nie mamy za bardzo tutaj nic związanego z leczeniem, jeśli chodzi o tych dowódców. Ba, co jest w ogóle też mega śmieszne, to zauważcie sobie, że jak popatrzycie na talenty, to Shayar będzie miała talenty od umiejętności, a praktycznie no nie zadaje obrażeń od umiejętności. Znowu, możemy zrobić, że zadaje od umiejętności, ale możemy też zrobić taką opcję, że nie zadaje tych obrażeń w ogóle, tak? To znaczy w sumie wtedy jest jako drugi dowódca, to te talenty się nie liczą. Okej, dobra, niech będzie, że nie <laughs> jest to takie ważne. Teraz sobie to trochę uświadomiłem, że nie, ale też talenty, które mają łucznicy, tak? Zwykle od umiejętności, na przykład tutaj, tak, one też nie będą działać, tak, bo wtedy nie będziemy po prostu zadawać tych obrażeń od umiejętności, no i to jest też, powiedziałbym, po prostu słabe, tak. Czekajcie, czy ja tutaj zobaczyłem dobre talenty w ogóle? Tak, mam, muszę tutaj jeszcze pozmieniać trochę na Bodice. Okej, wracam do tematu. To, co powiedziałem, ta synergia jest słaba, a jak popatrzymy na dowódców połączonych ze sobą, no to właśnie, tutaj też jest pytanie. Jeżeli będziemy chcieli użyć Choe do walki w polu, to praktycznie jego trzecia i czwarta umiejętność są nieaktywne w polu, tak? Więc no już to jest takie słabe. Z kolei jeżeli chcielibyśmy użyć Shayar z Choe do garnizonu, to jej <laughs> umiejętności trzecia, czwarta i chyba też nawet ekspertyza? Nie, nie pamiętam już, ale na pewno trzecia i czwarta też są nieaktywne, tak? Więc mamy dowódców, którzy wychodzą razem, taką mają synergię, że wyłączają prawie że połowę swoich umiejętności sobie nawzajem, czy ich tam używamy w polu, czy byśmy ich używali w garnizonie. No i to też jest wielkie pytanie. Tutaj jest jeszcze jedna kwestia, bo może się okazać, że tego leczenia, jak ich połączymy, będzie tyle i tych obrażeń będzie tyle, że oni razem i tak będą świetni. Ba, <laughs> może być tak, że jeżeli na przykład wybierzecie sobie, że tak powiem, drogę garnizonu i będziecie sobie chcieli, na przykład wymaksujecie Choe, a Shayar zrobicie tylko pierwszą i drugą umiejętność, co jest w sumie dosyć tanim rozwiązaniem, no to wtedy, jeżeli ta para między nimi będzie dobrym garnizonem, no to już praktycznie więcej z tą Shayar nie musicie robić. No i w drugą stronę działa to, powiedzmy, że podobnie, tak? Jeżeli zrobicie Shayar, no to wtedy Choe możecie zrobić tylko pierwszą, drugą umiejętność i reszta nie jest taka ważna, chociaż ta jego ekspertyza jest całkiem spoko i ona powinna działać też normalnie na mapie, czyli ten kontratak może by się w sumie też mu przydał do walki w polu, więc tutaj jest troszeczkę inaczej. No ale jest to na pewno wielkie pytanie, jak oni będą ze sobą współgrać. Także to oczywiście zobaczymy. Tych dowódców jeszcze nie ma w grze i jeszcze przez jakiś dobry czas ich nie będzie, żebyśmy mogli to wszystko przetestować, zobaczyć, ale szczerze powiedziawszy, ja nie jestem w ogóle podekscytowany. Ja czasem mam takie podejście, że chciałbym się po prostu położyć spać, obudzić się i wierzyć, że to był tylko zły sen. <laughs> Że łucznicy, wiecie, dalej są tą samą jednostką, że wyjdzie jakiś normalnie dowódca, który będzie miał obrażenia od umiejętności, najlepiej jeszcze obszarowe, i że tej zmiany nie będę mógł robić, bo po prostu nie chcę. Strasznie tego nie lubię w Rise of Kingdoms, kiedy zbieramy, zbieramy, zbieramy coś i praktycznie na pstryknięcie palcami nam ktoś mówi, nie, to teraz już wszystko po prostu nie, bezużyteczne. Tak, teraz my zmieniamy koncepcję i to już nie, to już nie, to już musi sobie zbierać teraz coś innego. Wydaje mi się, że to jest demotywujące i ogólnie nie jest to fajne. I tak jak już powiedziałem wcześniej, żeby wprowadzić coś nowego, no to musieliby też wprowadzić jakiegoś super dowódcę, bo to się udało z piechotą. Myślę, że gracze piechoty jakoś tak specjalnie nie narzekają na formację łuku z tego względu, że wprowadził ją niejako Liu Che, dowódca uwielbiany przez graczy piechoty, w ogóle uwielbiany przez wszystkich, bo to jest w ogóle super dowódca. I myślę, że tutaj i w sumie też Gorgo, tak, bardzo dobrym dowódcą jest, więc zobaczymy, może chcą jakby ponowić ten sam efekt, w sensie takim, okej, zrobimy coś takiego, co wam się na bank nie spodoba, ale zrobimy to w taki sposób, że wam się spodoba, bo sprzedamy to razem z dowódcami, którzy będą bardzo mocni. Także jestem ciekawy, jak to będzie finalnie wyglądać, czy rzeczywiście Shayar i Choe to będą tak fantastyczni dowódcy, że stwierdzimy, dobra, okej, zrobimy sobie tą nową formację, wszystko będzie dobrze, mamy nowych super dowódców, więc nie narzekamy. Może też tak powiem, może jeszcze ten odcinek w jakiś sposób zażegnam, zobaczymy, ale na ten moment jestem, <laughs> powiedziałbym, może nawet niedelikatnie sceptyczny. Jestem ciekawy, co wy myślicie na ten temat.
I jak myślicie, jaka będzie przyszłość łuczników i jak to wszystko będzie wyglądało? Ode mnie to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.